Kolejna barka z piaskiem rusza. A nagram jeszcze trochę. A dlaczego by nie? Już taki jeden filmik jest. No, nie taki, podobny. A tu dla odmiany zrobimy jedno ujęcie. Bez tych, no. No bez cięć, no. Jakieś ptaki tu lecą. Szkoda, że nie mogę spojrzeć na nie, bo jestem zajęty nagrywaniem. Bateria już słaba, widzę, że jest. To chyba łabędzie, tak myślę, że łabędzie, ale nie widzę ich. Popatrzę się teraz, że tak powiem, przez wizjer aparatu, a nie w ekranik. Nie, no sorry, to chyba jednak nie, łabędzie to nie, chyba nie. A czy to takie ważne? No tak patrzę, ale niestety miałem taki pomysł, żeby tu jakiś ptak sobie podróżował, ale nie podróżuje.
No dobra, to na razie tyle. Jeszcze na końcu pokażę, co ja jeszcze pokażę. No skąd nagrywałem, pokażę. Proszę Państwa. Tu siedziałem na tych korzeniach, prawda, odsłoniętych sosny. I ciekawa sprawa, zwróćcie uwagę, że te korzenie pokryte są korą po odsłonięciu. One już tam pewnie wiele lat są odsłonięte, tak więc zobaczcie też na inne drzewa, no nie? Tutaj też są korzenie odsłonięte i one są, no, w dużej mierze pokryte korą. To jest chyba ciekawa obserwacja, tak sądzę. No i schodzimy w szuwary. Albo zrobię jeszcze jedno przybliżenie tej barki. Jak to w tej piosence było? Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Wymijanie. Co to jest za kuter?